Cześć, z tej strony Marcin, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś, panowie, porozmawiamy sobie na kolejny niezwykle istotny temat w kontekście relacji z kobietami, mianowicie dlaczego kobieta traci zainteresowanie na początku relacji z mężczyzną. Porozmawiamy sobie na temat, z mojej perspektywy, jednego z głównych powodów, dla których właśnie kobieta może stracić zainteresowanie i powodu, dla którego potencjalnie możesz wrócić do domu z randki z dziewczyną. Może Ci się wydawać, że ta randka była ciekawa, że poznałeś dziewczynę, ona poznała Ciebie i może Ci się wydawać, że na pewno będzie kolejne spotkanie, a później kobieta nagle nie odpisuje, nie odbiera telefonów, a Ty się zastanawiasz, dlaczego? Przecież wszystko było ok. Wydaje Ci się, że randka poszła nieźle, a okazuje się, że dziewczyna się wycofuje. Dlaczego? Porozmawiamy sobie właśnie na temat jednego z głównych powodów, dla których kobieta może się wycofać i nieco spoilerując Wam już właśnie ten odcinek, porozmawiamy sobie na temat braku chemii w relacji między kobietą i mężczyzną. Dlaczego tej chemii nie ma? Jak tę chemię wywołać i dlaczego jest ona właśnie tak istotna. Więc jeżeli ten temat Was interesuje, zapraszam. Dobrze, panowie, nie ma co się oszukiwać. Powodów, dla których kobieta może stracić zainteresowanie mężczyzną, jest wiele. Natomiast dziś porozmawiamy sobie na temat takiego głównego powodu, zwłaszcza na samym początku relacji. Mówiąc o początku relacji, mam tutaj na myśli okres, powiedzmy, tych kilku pierwszych randek, powiedzmy okres od pierwszego spotkania do miesiąca. Słuchajcie, to jest jeszcze taki etap, na którym kobieta nie zwraca aż takiej uwagi na Twoje życie, na to, jak Twoje życie wygląda. To znaczy nie zwraca aż takiej uwagi na Twoją pracę, na Twoje zainteresowania, na to, czy Ty jesteś super ambitny, czy Ty masz nie wiadomo jak ciekawe życie. To jest etap czasu, w którym przede wszystkim kobieta patrzy na to, jak się przy Tobie czuje, jak się czuje z Tobą, czy te spotkania są ciekawe, czy są w nich jakieś emocje, czy ona wracając do domu jest podekscytowana, czy ona wraca do domu i ma takie poczucie, że czegoś tam brakowało, że niby rozmowa była spoko, niby jesteś inteligentny, niby jesteś ambitny, niby sporo zarabiasz, niby masz fajną pracę, ale czegoś tam brakowało w tym spotkaniu.
Czego brakowało? Bardzo często właśnie to, czego brakuje, to jest ta niewidzialna chemia. I Ty możesz sobie myśleć, wracając do domu, że spotkanie było spoko, byłem z nią tutaj, byłem z nią tam, poznałem ją, dowiedziałem się, kim jest ta dziewczyna, ona poznała mnie, rozmawialiśmy na różne tematy, może nawet ambitne, inteligentne tematy, a później wracasz do domu i odzywasz się do tej dziewczyny kilka dni później, a ona nie odpisuje, nie odbiera, a Ty się zastanawiasz, dlaczego? Przecież wszystko było ok. Panowie, nie wiem, czy byliście kiedyś w takiej sytuacji, ale ja w przeszłości byłem niejednokrotnie, dlatego nagrywam dla Was ten odcinek, dlatego że z biegiem czasu, z biegiem rozwoju właśnie, jeżeli chodzi o relacje damsko-męskie, zaczęło do mnie dochodzić, że moje rozmowy często z kobietami w przeszłości były takie bardzo neutralne, takie jałowe i prostolinijne i to właśnie tego typu rozmowy mogą być powodem, dla którego kobieta traci Tobą zainteresowanie, więc posłuchaj mnie w tym momencie uważnie. Słuchajcie, tak jak powiedziałem, kobieta może wrócić do domu po randce i może spotkać się z koleżanką, koleżanka ją zapyta, jak to spotkanie i ona może nawet logicznie na papierze powiedzieć, no niby spoko, niby ciekawy facet, interesujący, ma jakieś tam zainteresowania, ma ciekawą pracę, przystojny i tak dalej, i tak dalej, ale jakoś tego nie poczułam. Jakoś nie poczułam tego czegoś, tak to często kobiety nazywają, a to coś to jest nic innego jak właśnie popularnie zwana chemia. Czym jest popularnie zwana chemia? Panowie, nie przedstawię Wam książkowej definicji, bo takowej nie posiadam, ale z mojego punktu widzenia właśnie ta chemia to jest taka niewidzialna energia. Niewidzialna energia między Tobą a dziewczyną, która przyciąga Was do siebie. To jest coś na zasadzie takiego niewidzialnego przyciągania, które powoduje, że widzisz błysk w oku tej dziewczyny, kiedy ona na Ciebie patrzy. I sama masz tak samo. Kiedy siedzisz z dziewczyną, która Ci się podoba i Ty się podobasz tej dziewczynie, rozmowa Wam się klei, czujesz ten vibe po prostu i chcesz tego więcej. Jest taka niewidzialna aura między Wami, która sprawia, że masz ochotę na więcej, jeżeli chodzi o relację z tą kobietą, więc tak scharakteryzowałbym właśnie tę chemię. Na tym etapie możesz zadawać sobie pytanie, czy jesteś w stanie w świadomy sposób wywołać właśnie tę chemię w Waszej rozmowie.
I tak, i nie. To, co jesteś w stanie zrobić, to jest przede wszystkim pierwszy krok. To, co jesteś w stanie zrobić, to jest stworzenie Wam uwarunkowań do tego, aby ta chemia się wytworzyła. Wiem, że brzmi to może dziwnie, ale chodzi mi o to, że Ty jako mężczyzna masz wpływ na to, czy flirtujesz z tą kobietą, czy tego nie robisz. Nie masz wpływu na to, czy ta kobieta będzie z Tobą flirtować, bo na to Twój wpływ jest bardzo ograniczony. Nie masz na to wpływu, ale masz wpływ na to, jak Ty rozmawiasz z tą kobietą. Masz wpływ na to, czy decydujesz się świadomie flirtować z nią i czasami od czasu do czasu powiedzieć coś nieprzewidywalnego, czy tego nie robisz. A to, jak zareaguje ta kobieta, to już jest inna sprawa i chcę Cię uczulić na to, że możesz trafić w swoim życiu na kobiety, które zdecydują się nie odpowiedzieć Ci flirtem i będą z Tobą te kobiety rozmawiać czysto, neutralnie, jałowo i niestety w tych rozmowach nie będzie zbyt wiele flirtu, ale powiem Ci tylko, żebyś się tym nie przejmował, bo zazwyczaj z tego typu kobietami nic wielkiego nie wyjdzie. Zazwyczaj tego typu kobiety albo zdecydują się z Tobą nie flirtować, bo coś tam im w Tobie nie przypasuje i po prostu nie będzie między Wami tego vibe'u, albo są to po prostu kobiety, które nie potrafią flirtować. Bądź trafisz na jakąś nadętą dziewczynę bez poczucia humoru, bez dystansu do siebie i tego typu dziewczyna nie odwzajemni Twojego flirtu i to jest zupełnie okej. Nie jesteś w stanie stworzyć tej chemii z każdą napotkaną kobietą i to jest również w porządku. I kiedy zaczniesz częściej wychodzić z kobietami, zobaczysz, że będą się również pojawiać w Twoim życiu kobiety, z którymi Ty nie złapałeś vibe'u, z którymi Ty nie będziesz się chciał już spotkać, bo randka potencjalnie była nudna. Dlatego, że kobieta była jałowa, była neutralna i sama rozmowa nie była zbyt ciekawa, więc to, do czego ja dzisiaj chcę Cię zachęcić, to jest przede wszystkim to, abyś w Twoich interakcjach z kobietami robił właśnie ten pierwszy ruch, abyś przełamywał ten komfort, abyś przełamywał tę neutralną i prostolinijną rozmowę i abyś próbował wdrażać do tej rozmowy odrobinę flirtu, odrobinę jakiejś może insynuacji. Jeżeli kobieta powie Ci coś, z czym się kompletnie nie zgadzasz, powiedz jej to. Powiedz jej, że Twoim zdaniem to jest bzdura, że nie zgadzasz się z nią i przykro Ci, bo zacząłeś ją lubić, ale w tym momencie nie jesteś już taki przekonany.
To jest oczywiście tylko i wyłącznie przykład, ale zachęcam Cię do tego, abyś nie bał się ryzykować i wówczas te kobiety, które są Tobą zainteresowane, odwzajemnią to i właśnie zaczniesz z nimi budować chemię, a te kobiety, które od początku są średnio zainteresowane, po prostu z nimi tej chemii nie wywołasz i te relacje najprawdopodobniej się szybko zakończą i to jest jak najbardziej okej. Słuchaj, jeżeli chodzi o tę chemię, o której mówimy, warto, abyś pamiętał, że jesteś w stanie tę chemię również wywołać przez kontakt wzrokowy. Nie bój się utrzymywać z tą dziewczyną kontaktu wzrokowego. Bądź tą stroną, która odwraca wzrok jako ostatnia. Jeżeli macie dłuższą chwilę, gdzie wpatrujecie się w sobie w oczy, nie opuszczaj wzroku. I tak samo pamiętaj również o tym, aby powoli z biegiem randki inicjować kontakt fizyczny z tą dziewczyną, bo to jest również element, który pozwoli Ci wytworzyć tę chemię fizyczną między Wami. Jeżeli będziesz tylko i wyłącznie z nią rozmawiał, ale nie pójdą za tym Twoje czyny, Twoje działania w postaci choćby eskalowania fizycznego dotyku, następnie pocałunku itd., itd., to również z tej randki niewiele wyjdzie, więc pamiętaj o tym i pamiętaj przede wszystkim o tym, jako taka myśl przewodnia tego odcinka, abyś wykazywał ten pierwszy krok i abyś zaczął z tą dziewczyną flirtować. Nie bój się jej powiedzieć czegoś głupiego, nie bój się jej czasami oskarżyć, że to ona podrywa ciebie. I oczywiście nie mówię w tym momencie o tym, abyś rzucał na ślepo jakimiś tekstami, na zasadzie rozmawiasz z nią o pracy, a tutaj nagle rzucasz tekstem przestań mnie podrywać, tak? To nie ma sensu w tego typu sytuacji, ale widzisz, im więcej zaczniesz randkować, im więcej zaczniesz wychodzić z kobietami, zaczniesz zdobywać doświadczenie i ten flirt będzie przychodził spontanicznie, będzie wychodził z rozmowy. Więc cała idea jest również taka, abyś wyszedł z domu i abyś zaczął się z kobietami spotykać. Panowie, tyle na dzisiaj z mojej strony. Mam nadzieję, że ten odcinek będzie dla Was użyteczny. Po tym filmie możecie zadawać sobie pytanie, w jaki sposób w takim razie mam z kobietą flirtować. To jest temat niezwykle szeroki i na pewno nagram na ten temat odcinek w niedalekiej przyszłości. Natomiast to już będzie temat, który poruszymy w odrębnym materiale. Słuchajcie, jeżeli macie do mnie jakieś pytania, jeżeli chcecie coś dodać, to koniecznie pozostawcie komentarz pod filmem. Pamiętajcie o tym, aby koniecznie polajkować ten film, aby zasubskrybować ten kanał, a jeżeli macie jakąś sprawę w kontekście relacji z kobietami, którą chcecie się ze mną podzielić, jeżeli potrzebujecie pomocy bądź chcecie przyspieszyć swój rozwój właśnie w tym obszarze życia, to koniecznie wyślijcie do mnie maila na ten adres, potencjalnie będę w stanie Wam pomóc. Tymczasem trzymajcie się, wszystkiego dobrego, do zobaczenia.